Magda Adamowicz, dzień dobry. Spacer to dobry pomysł, potwierdzam, podobnie jak grill czy spędzanie w ogóle czasu na świeżym powietrzu, bo sobota pogodowo zapowiada się idealnie w wielu regionach. Niestety to tylko wyjątek od reguły. Od sześciu tygodni nie mieliśmy dnia, kiedy nie pojawiałyby się wyładowania atmosferyczne. I dziś po raz pierwszy burz nie przewidujemy, ale będą opady deszczu. W drugiej części dnia pojawią się na Pomorzu i na Pomorzu Zachodnim. To będzie deszcz przelotny, bardzo symboliczny, poniżej jednego litra na metr kwadratowy, a więc jest taka szansa, że nawet go nie zauważymy. Znajdujemy się pod wpływem układu barycznego wysokiego ciśnienia z nad Atlantyka, stąd właśnie dzisiaj na naszym niebie już od rana bardzo dużo słońca, zwłaszcza w centrum i na północy kraju. Tego słońca dzisiaj nie zabraknie, choć przelotne opady deszczu mogą też pojawić się w Małopolsce. Poza tym od czasu do czasu niebo będzie przykryte chmurami. Na termometrach dzisiaj bardzo przyjemne, umiarkowane wartości. Nie będzie gorąco, upalnie, tak jak jest teraz na przykład na południu Europy, bo przypomnę, w Grecji czy w Turcji temperatura już przekracza czterdzieści stopni, a u nas bardzo przyjemnie. dziewiętnaście stopni w Gdańsku, dwadzieścia stopni w Olsztynie i w Suwałkach. Im dalej na południe, tym cieplej. dwadzieścia trzy stopnie w Łodzi, a najcieplej w Krakowie, w Katowicach i w Rzeszowie. Tutaj dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie idzie w dół. Na barometrach w Warszawie tysiąc dwa hektopaskale. Ale zostało nam jeszcze trochę czasu, więc ostrzegamy przed tym, co wydarzy